Dzisiaj odcinek troszkę dynamiczniejszy w ruchu i słońce mam nie za plecami, tylko tutaj, ponieważ nagrywam z samego rana. Słuchajcie, szybciutki, króciutki filmik, jak poznać człowieka. Po czym poznać człowieka, jeżeli chodzi o takie mikrozachowania z jego strony. Po pierwsze, poznasz człowieka po tym, z czego się śmieje. Sprawdź, co go bawi. Co sprawia, że zaczyna się śmiać, bo to znaczy, że po prostu to jest coś, co rezonuje z nim wewnętrznie, nie? Yy, na przykład ja mam tendencję do wkurzania się na pierdoły. No i jak widzę, że mój kumpel się wkurza na pierdoły, narzeka, <laughs> wyklina na coś, co no nie jest czymś strasznym, no to ja się śmieję, no bo to ze mną rezonuje, no bo ja taki jestem, tak? Tak samo jak jakieś są żarty może ordynarne, typu wiecie, haha, seks i takie sprawy różne, prymitywne dosyć, no to na przykład też mnie to bawi, no bo taki trochę może jestem wewnętrznie, tak? Gdzieś tam powiedzmy ordynarny lekko, <clears throat> albo bardzo. <laughs> Więc poznasz po prostu, po czym się śmieje, tak? Obserwuj, co, co sprawia, że, że on się zaczyna faktycznie nabijać, bo to znaczy, że to jest odzwierciedlenie jego wnętrza, nie? I się z tym utożsamia. Druga rzecz, po czym poznać człowieka, to jest świetne, świetna miara. I to już jest bardzo kluczowa tak naprawdę miara, to to, jak traktuje te osoby, które nic nie mogą mu dać. Bo wiesz, nie sztuką jest być uprzejmym dla kogoś, kto jest nad tobą, czy to w pracy, czy w biznesie, czy dla partnera biznesowego, nie? Czy dla kogoś, kto może jest twoim pracownikiem, ale przynosi ci dużo pieniędzy do firmy. Nie sztuka, nie sztuka być miłym dla właściciela mieszkania, którego wynajmujesz. Każdy kretyn potrafi być miły dla takiej osoby. Ale właśnie, czy ty jesteś miły dla osoby, która sprząta, która nie może ci nic dać? Jak traktujesz żula, który do ciebie podejdzie? To jest miarą ciebie, nie? I to jest naprawdę bardzo taki wyrazisty wyznacznik tego, co jest w środku w człowieku. Czy on jest, wiecie, człowiekiem dobrym, czy jest po prostu zepsutym w środku, nie? Trzecia rzecz, po czym poznać człowieka, to to, wbrew pozorom właśnie, nie to, co on mówi. To, co on mówi, to właśnie absolutnie nie powinno być brane pod uwagę. <laughs> Poznasz człowieka po tym, jakie zadaje pytania. Tak? Tak jak mówiłem w którymś tam odcinku, poznasz człowieka, jeżeli dany człowiek coś krytykuje, coś mówi o kimś, to tak naprawdę jest to wyraz jego samego, nie? Więc to się gdzieś tam zazębia delikatnie, że tak naprawdę postawione pytanie świadczy o tym, jaka jest w tobie głębia, nie? Z jakiego poziomu ty wychodzisz? Czy ty wychodzisz z poziomu ciekawości, czy z jakiego, nie? To jest bardzo, bardzo istotne.
No i mikrozachowania też. Poznasz człowieka po mikrozachowaniach. Na przykład ja wiem, że nie dogadam się z ludźmi na żadnym głębszym poziomie, bo nie mówię o zwykłym tam pogadaniu pod blokiem, nie? Czy wymianie jakichś tam zdań, nie wiem, czy to z sąsiadem, czy z kimś, z kim się mijasz. No, warto żyć tam względnie dobrze z ludźmi, którzy są blisko, tak? Nie wiadomo, co się może stać, może kiedyś potrzebował pomocy i tak dalej. Ale na przykład jak widzę, że ktoś wyrzuca śmiecia, nie? Za siebie, w krzaki. Nie mówię o na przykład jabłku, czy czymś takim naturalnym, co się rozłoży w tydzień, nie? O, ty, o tym nie mówię, bo to jest normalne. Mówię o, wiecie, jakichś niedopałkach papierosów, nie daj Boże, jakieś puszki, nie? Butelki. No dla mnie, jak ktoś tak robi, to jest naprawdę niską formą życia i absolutnie nie ma świadomości planetarnej. Jest odcięty od świadomości tego, że jest jednym z planetą. I dla mnie taki ktoś jest bardzo nisko w hierarchii ludzi, nie? Jeżeli mogę użyć takiego sformułowania. I wiem, że z taką osobą nigdy przenigdy się nie dogadam, nie? Yy, no i po czym poznasz finalnie charakter człowieka? I jak możesz ocenić człowieka? Na pewno nie po jego wykształceniu, na pewno nie po jego sytuacji zawodowej, materialnej, tylko charakter człowieka poznasz po tym, w jaki sposób przyjmuje on krytykę, nie? Jeżeli przedstawiasz komuś krytykę, a on nagle jest defensywny, szuka odbicia piłki, stara się nagle, tak, tak, a ty, a widziałeś siebie? I wbija szpilę, albo właśnie jest defensywny i zaczyna jakąś taką paplaninę, wiecie, słowotok. No to ten człowiek ma słaby charakter, tak? Słaby charakter, jeżeli nie potrafi przyjąć krytyki. I to jest też bardzo taka ważna miara, nie? Po której człowieka możesz poznać. Do następnego, przyjaciele.